Montaż w sypialni dla niektórych to pestka, dla innych wyzwanie.
Modele z kolekcji Pan Materac są wyjątkowe i solidne, a złożenie ich jest naprawdę proste. Zresztą za chwilę sami zobaczycie.
Najpierw przygotujcie sobie poszczególne elementy, wezgłowie bezpiecznie oprzyjcie o ścianę.
Wszystko rozpakowane? W takim razie czas na montaż.
Na samym początku najlepiej zacząć od złożenia stelaża. Nasz dzisiejszy pacjent to model z pojemnikiem na pościel. Łóżka bez pojemnika również potrzebują stelaża. Gotowe! Stelaż odstawcie w bezpiecznym miejscu i lecimy dalej. W wezgłowiu oraz zanóżku poluzujcie zaczepy, by założenie boków było łatwiejsze. Po nałożeniu boków pamiętajcie o ich dokręceniu.
Teraz czas na listwy pod podłogę pojemnika oraz ułożenie podłóg.
Nadszedł czas na przymocowanie wcześniej złożonego stelaża. Do tego potrzebne będą przynajmniej dwie osoby. Przy mocowaniu siłowników pamiętajcie, by założyć je w odpowiednim kierunku.
No i gotowe. Jeszcze tylko materac i w końcu można odpocząć.
Takie jak i inne łóżka znajdziecie w naszych salonach stacjonarnych
Oraz na stronie www.panmaterac.pl. Zapraszamy!